Gdy dopełniał się czas wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jerozolimy i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i przyszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by mu przygotować pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jerozolimy. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, a powiemy, żeby ogień spadł z nieba i zniszczył ich? Lecz on, odwróciwszy się, zabronił im. I udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł wesprzeć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Naprawdę macie ochotę odpowiedzieć na tę dzisiejszą Ewangelię? Chwała Tobie, Chryste? Podobają wam się wszystkie słowa Jezusa w tej Ewangelii, wszystkie Jego zachowania? Oczywiście my jesteśmy przez naszą Matkę Kościół nauczeni, że tak przebiega liturgia. Po Ewangelii kapłan mówi oto słowo Pańskie. My odpowiadamy: chwała Tobie, Chryste, uwielbiamy Chrystusa za to słowo, za tę Ewangelię. Ale może być tak, że no właśnie, odpowiadamy tak, bo jesteśmy tak nauczeni, ale niekoniecznie to musi być okrzyk szczerze wyrywający się z naszego serca. Na przykład przy tej dzisiejszej Ewangelii. Bo ona jest trudna, ona jest niepokojąca. Jezus nie pozwala człowiekowi pójść pogrzebać jego własnego ojca, nie pozwala pójść pożegnać się z rodzicami przed wyruszeniem w drogę. To bardzo dobrze, kiedy Słowo Boże nas niepokoi, kiedy wywołuje w nas opór, bunt. To należy do tego procesu, którym jest wiara, którym jest nasza relacja z Panem Bogiem. Dokładnie tak jak w relacjach między nami. Przecież nie raz, nie dwa się zdarza, że powiemy sobie nawzajem coś takiego, czy zachowamy się wobec siebie w jakiś sposób, który nas drażni, niepokoi, nie podoba nam się. Czemu ona tak powiedziała? Czemu on tak zrobił?
I nosimy w sobie taką zadrę przez jakiś czas. Idziemy po takim spotkaniu, po takiej rozmowie do naszych zajęć, nieraz przez cały dzień, nieraz przez całe tygodnie nosimy w sobie taki bunt, opór. Zasypiamy z tym, budzimy się. Ale mamy też doświadczenie, że niejednokrotnie po jakimś czasie, dłuższym czy krótszym, coś do nas w ten sposób dociera. Jakaś prawda, która przesiąka do naszego serca i je odmienia. Jest taki dowcip o prędkości dźwięku, tak? Że prędkość dźwięku to przedziwne zjawisko, bo rodzice mówią nam coś, kiedy mamy lat kilkanaście, a do nas dociera, jak jesteśmy koło trzydziestki, tak? Nieraz tak jest i w relacji między nami a Panem Bogiem, że słyszymy od Niego jakieś słowo, jakieś zaproszenie, jakieś wymaganie, wobec którego czujemy bardzo żywy opór w sobie. Nie, tak to nie będzie, Panie Boże, ja się nie zgadzam, mnie się to nie podoba. I potrzebujemy z tym buntem, z tym oporem pochodzić, pożyć trochę, żeby ta prawda przesiąknęła do naszego serca, żeby nas odmieniła. Taką prawdą jest ta dzisiejsza Ewangelia, ta dzisiejsza dobra nowina, którą Chrystus nam daje na zakończenie tego świętowania odpustu trzydniowego. Kiedy pierwszego dnia wpatrywaliśmy się w serce Jezusa, wczoraj w serce Maryi, a dzisiaj Pan objawia nam nasze własne serca i obiecuje tym sercom wolność. O tym mówiło drugie czytanie zwłaszcza. Ku wolności nas wyswobodził. Jesteśmy powołani do wolności. Chrystus nam pokazuje dzisiaj w tej Ewangelii tak naprawdę trzy niewole naszego serca, które potrafią nas skutecznie spętać, obezwładnić, uczynić bezsilnymi, zatruć. I jako antidotum na tę niewolę, jako lekarstwo na tę niewolę pokazuje siebie. Dlatego tak mocno stawia siebie w centrum w tej Ewangelii. Ale najpierw mamy tę scenę, kiedy nie chcą go przyjąć mieszkańcy pewnego miasteczka, a uczniowie pełni oburzenia, chcąc jakoś zawalczyć też o Jezusa, o Jego prawa, mówią to: poprosimy, żeby spadł ogień z nieba i spalił to miasto. Jezus, tu mieliśmy powiedziane, tylko On odwróciwszy się zabronił im. Ale tam dosłownie w tekście oryginalnym greckim Ewangelii jest powiedziane, zgromił ich za tę propozycję. I w niektórych najstarszych kodeksach są jeszcze dodane słowa Jezusa, których akurat w tym tekście naszym dzisiejszym nie ma. Kiedy mówi uczniom, nie wiecie, jakiego ducha jesteście. Syn Człowieczy nie przyszedł, żeby zatracać.
I może potrzebujemy to najpierw dzisiaj usłyszeć. Jak Jezus mówi do każdego, do każdej z nas, przychodzę nie po to, żeby zatracić Ciebie, nie po to, żeby Ci cokolwiek odebrać, nie po to, żeby Ci cokolwiek ukraść, żeby Ci utrudnić życie. Przychodzę, żeby dać Ci wolność. Pierwsza niewola, jaką pokazuje nam ta Ewangelia, jaką Jezus demaskuje w tej dzisiejszej Ewangelii, to jest niewola naszych celów. Rzeczy, które chcemy zdobyć, osiągnąć, które nam się wydaje, że musimy mieć, bo bez tego nie będziemy szczęśliwi. Pójdę z Tobą dokądkolwiek się udasz, mówi ten pierwszy człowiek, którego spotyka Jezus dzisiaj. On myśli o jakimś celu, o drodze z Jezusem myśli jako o realizacji jakiegoś projektu. I myślę, że nie trudno nam wszystkim się w tym odnaleźć, bo realizujemy na co dzień najróżniejsze projekty. Wszystkie rzeczywistości naszego życia potrafimy przeżywać jako inwestycje. Inwestycja małżeństwo, projekt rodzina, projekt praca. Mam cele, które muszę osiągnąć, rzeczy, na które muszę zapracować, kupić, zobaczyć, pojechać tam, mieć. Życie zamienia się w taki ciągły wyścig za celem. Jednym, drugim, trzecim, kolejnym. I żeby było jasne, to nie jest nic złego mieć cele, wyznaczać sobie cele. Człowiek tego potrzebuje. Ale zawsze nam grozi niebezpieczeństwo, że staniemy się niewolnikami tych celów. Zobaczcie, co Jezus odpowiada temu człowiekowi. Lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, a ja nie mam miejsca, gdzie mógłbym głowę złożyć. W drodze ze mną nie chodzi o dotarcie dokądś, o osiągnięcie czegoś, o zdobycie czegokolwiek. Chodzi o to, że jesteś ze mną. I myślę, że znakomita większość z nas, jak tu jesteśmy, przynajmniej raz w życiu przeżyła takie doświadczenie. Ono się po naszemu nazywa zakochanie. Nagle pojawia się w życiu ktoś, z kim mało cię obchodzi, co masz, gdzie jesteś, ważne, że jesteś z tym kimś, że on jest obok. I możesz nie mieć nory i nie mieć gniazda, nie mieć gdzie głowy złożyć, ważne, że obok jest ten ktoś. To jest pierwsza wolność, jaką Jezus nam chce ofiarować, pierwszy jej wymiar. Druga i druga niewola, którą demaskuje, jest w tej rozmowie z człowiekiem, który chce pogrzebać ojca. Potrzebujemy trochę zrozumieć tę kulturę, w której ta dzisiejsza rozmowa z Ewangelii się odbywa. A sam pochówek następował dość szybko, ale jemu towarzyszyły ogromnie rozbudowane rytuały żałobne.
I kiedy on mówi Jezusowi, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca, to nie chodzi o to, że on chce pójść i rzucić garstkę ziemi. On zniknie na dni, być może na tygodnie. Nie wiadomo, czy wróci. Jest jakaś strata, jakieś trudne, bolesne doświadczenie, które go angażuje na długi, długi czas. I to znów może być o nas. O niewoli, którą być może wielu z nas przeżywa. Takiego uwiązania w przeszłości, bo wydarzyło się coś trudnego, coś bolesnego, zaznaliśmy jakiejś krzywdy, przeżyliśmy jakiś dramat i chociaż obrywamy kartki z kalendarza i czas niby biegnie, to my ciągle tak naprawdę sercem jesteśmy tam. Ciągle od nowa przeżywamy tę żałobę. Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Chodź za mną. Idź do przodu, zobacz Królestwo Boga, głoś Królestwo Boga. Czyli to dobro, do którego Bóg dzisiaj cię uzdalnia, to piękno, które dzisiaj możesz odnaleźć w swoim życiu, tę radość. Jezus przychodzi nam dzisiaj zaoferować, ofiarować wolność od tego czegoś z przeszłości, co nas być może trzyma w żelaznym uścisku do dzisiaj, chociaż minęły tygodnie, miesiące, lata. A my wciąż w tym jesteśmy i to rozpamiętujemy. On mówi, przylgnij do mnie. Zostaw to dla mnie. I trzecia niewola, którą Pan demaskuje, być może najbardziej podstępna, najtrudniejsza do, do odkrycia jej. Chcę pójść z Tobą, mam piękne pragnienie, chcę pójść z Tobą, Jezu, ale najpierw pozwól mi pożegnać ojca i matkę. I Jezus, odpowiadając temu człowiekowi, mówi, ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Boga. I to też jest o nas. Każdy wie, jaki ma pług w swoim życiu. Swoje obowiązki, swoje kłopoty, swoje zmagania. I jak często nam się zdarza oglądać wstecz, albo przed siebie, albo gdzieś na boki. To zazwyczaj zamyka się w jednym słowie. Gdyby. Gdyby ta żona moja była inna. To gdyby nie ten mąż. Gdyby nie ta praca, gdyby nie ten szef. Gdyby nie pandemia. Gdyby nie inflacja. Gdyby mnie tak plecy nie bolały. Gdyby, nie, nie, gdyby lepsze zdrowie. Gdyby, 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 gdyby.
I z jednej strony mamy rękę przy tym codziennym naszym pługu, a z drugiej strony głową, sercem jesteśmy cały czas w tych wygdybanych światach. I one nas niesamowicie zatruwają. Bo ten realny świat, w którym żyjemy, małżeństwa, domu, rodziny, pracy, parafii, naszych relacji z ludźmi, on zawsze wypadnie gorzej w porównaniu do tego wygdybanego, wymyślonego, idealnego. I my chodzimy coraz bardziej wściekli, coraz bardziej sfrustrowani, coraz bardziej źli na tę rzeczywistość taką, jaka ona jest, że nie jest taka, jak ta z naszych marzeń. Jezus przychodzi nas też dzisiaj uwolnić od tych wygdybanych, wymyślonych światów. I to znowu, to nie jest o tym, że, że jest źle mieć marzenia i źle, źle jest mieć ideały. Ale niedobrze dzieje się wtedy, kiedy one nie pozwalają nam spojrzeć z czułością, z miłością, z zachwytem też, od czasu do czasu przynajmniej, na to, co mamy, na to, gdzie jesteśmy. Jak tę wolność od Niego wziąć? Jak tą wolnością się nakarmić? Ja myślę, że podpowiedź też jest w tej dzisiejszej Ewangelii. W tej skardze Jezusa, w tej pierwszej odpowiedzi. Lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by mógł głowę złożyć. W piątek wpatrywaliśmy się w serce Jezusa. Jesteście wspólnotą, parafią, która jak umiłowany uczeń od ponad stu lat leży na sercu Jezusa, bo takie jest wezwanie tego kościoła i tej parafii. Jesteście jak ten ukochany Jan Ewangelista, który całą ostatnią wieczerzę leżał na piersi Jezusa. Wczoraj wsłuchiwaliśmy się z wielką czułością, bo taką przecież wielką czułość mamy do Maryi, w jej serce. A dzisiaj Pan z jednej strony pokazuje nam nasze serce, a z drugiej strony proponuje nam taką małą zamianę. To my zazwyczaj leżymy na Jego sercu, a On chce dzisiaj położyć głowę na naszym sercu, na Twoim sercu. Tym jest Eucharystia. Kiedy Go za chwilę przyjmiesz w Komunii Świętej, On położy głowę na Twoim sercu, żeby posłuchać, co się w tym sercu dzieje. Tym jest spowiedź. Bogiem, który przykłada ucho do Twojego serca, żeby posłuchać o tym, z czym to serce się zmaga, co je poraniło. Tym jest każdy moment, kiedy otwieramy Biblię, kiedy słuchamy Słowa Bożego, kiedy je czytamy. Bogiem, który leży na Twoim sercu i szepcze do Niego. Tak delikatnie, że może nie zawsze nawet ten głos słyszymy. Tym jest każda nasza osobista modlitwa, tym jest adoracja. Bogiem, który przykłada ucho do Twojego serca.
Pozwolisz Mu na to? Pozwolisz, żeby usłyszał, co się w tym sercu dzieje, co się w tym sercu kotłuje? Co tam rzeczywiście przeżywasz? Jeśli znajdziesz moment, jeśli znajdziesz w sobie gotowość, żeby Jemu na to pozwolić, to wydarzy się to, co zapowiada pierwsze czytanie. Przy Twoich wołach, na Twoim codziennym polu, przy Twoim jarzmie, które dźwigasz, czyli w Twojej codzienności. Doświadczysz tego, że Chrystus okrywa Cię swoim płaszczem, czyli sobą. Ludy semickie, zwłaszcza za czasów Jezusa, w tamtej kulturze ubranie przeżywano jako przedłużenie ciała. Stąd był na przykład gest żałobny polegający na rozrywaniu szat, co miało oznaczać, że to, co przeżywam, mnie samego rozrywa. I z drugiej strony właśnie okrycie kogoś swoim płaszczem, swoją szatą oznaczało podarowanie mu samego siebie, swojej tożsamości, tego, kim się jest. To Jezus z tobą zrobi, jeśli pozwolisz Mu położyć głowę na twoim sercu i posłuchać twojego serca. I wydarzy się to, o czym to czytanie mówiło na końcu, jak Elizeusz na jarzmie wołów ugotował ich mięso i dał ludziom, aby zjedli. Z tej twojej relacji z Jezusem, z tego twojego tak osobistego, intymnego sam na sam z Nim, będzie się rodziło to, czym będziesz mógł nakarmić tych, którzy żyją wokół ciebie. Tych, których kochasz, na których ci zależy, którzy są dla ciebie ważni. Co daj nam wszystkim, Panie Boże. Amen.